Siemaneczko, z tej strony Rafał Miszkiewicz, witam na moim kanale na YouTube'a. To jest filmik drugiej części sterydy anaboliczne. A więc tak, zajmiemy się dzisiaj tematem, jak zrobić tak zwaną redukcję przed zawodami. Jakie sterydy się bierze, jakie środki, jakie dawkowania. Poruszę ten temat, ponieważ w internecie, jeśli są jakieś informacje, to są to bzdurne. Mało który sławniejszy kulturysta, który tam coś wygrywa, opowiada na te tematy, ponieważ mają umowy ze sponsorami. To raczej nie idzie w parze, że a biorę sterydy takie i takie, a, a za chwilę idzie do drugiej kamery i reklamuje odżywki, że to wszystko zrobił na odżywkach. Owszem, odżywki są ważne, ale jeśli chodzi o sporty sylwetkowe, sterydy również są ważne i one się pojawiają i pojawiają się <laughs> i będą się pojawiać. Yy, otóż tak, jeśli chodzi o kulturystykę, oczywiście nie bierzcie z tego przykładu, mówię to czysto naukowo. Yy, w zasadzie to jest na moim przykładzie, na przykładzie moich kolegów, także kilka razy już wystartowałem. Yy, myślę, że jakieś pojęcie o tym mam. Jeśli zaczynamy redukcję, wchodzimy na krótkie estry. Co to są krótkie estry? To jest tak zwany testosteron propionat o stężeniu sto. Winstrol, Masteron, Tren. To są sterydy szybko działające. Otóż taki testosteron propionat, jeśli go zaczynamy wbijać, już go czujemy. Wbijamy go rano, już go po południu jest czuć, libido podkręcone, humor dopisuje, jest zajebiście. Yy... Już tłumaczę, jeśli chodzi o taki cykl przed zawodami. Jeśli do zawodów taki kulturysta typu ja przygotowuje się do zawodów, zazwyczaj idzie koło pięciu środków naraz. Tak właśnie, pięciu środków. Niektórzy się o tym wypowiadają, ale nie mówią co. Jeśli są konkretne przygotowania do zawodów, to jest testosteron propionat, Winstrol, Stanazol, są różne nazwy. Takie białe mleczko w buteleczce to jest właśnie Winstrol. Do tego dochodzi trenbolon. Do tego dochodzi również Masteron.
No, może być też oksandrolon albo proviron. No dobra, to wymieniłem sześć środków. Yy, ale główną bazą do takich przygotowań to jest testosteron propionat, yy, trenbolon i Winstrol. Na tym głównie robi się bazę do zawodów. Mięsień jest yy, wycięty, no oczywiście musi być do, do tego też odpowiednia dieta, co to jest, myślę, wiadome. Yy, jeśli chodzi o taki cykl, trwa on zazwyczaj dwanaście tygodni. Propa walimy albo codziennie, albo co drugi dzień. Co drugi dzień też się sprawdza, co trzeci nie, nie polecam. Codziennie albo co drugi dzień. Tren, no tu zależy ile gość waży. No ja ważę koło setki. Dzisiaj tak widzę, <laughs> śmiesznie wyglądam, taki malutki. Yy, ważę koło setki, no i yy, dla takiego gościa jak ja to od trzystu do sześciuset miligramów yy, tego miligrama wali się yy, tygodniowo. Taki tren zazwyczaj ma setkę albo sto pięćdziesiąt w stężeniu, także no z trzy razy, z trzy strzały w tygodniu trzeba wziąć. Winstrol bije się również y, często, albo co drugi dzień, albo nawet codziennie niektórzy biją. Trena maksymalnie bije się od, no, na opakowaniu, czy tam gdzieś w internecie pisze osiem tygodni. A znam gości, co walą w czasie takich zawodów, walą, walą to dwadzieścia tygodni. No to jest jakaś masakra, można, można, jest to związane z niewydolnością nerek, a jak zdrowie siądzie, no to, to jest kupa, to już jest po jakiejś tam karierze. Gościa nie ma, zanik, nie może ćwiczyć i tak dalej. No ale wróćmy do meritum. Trenbolon to jest cudowny środek, naprawdę, jak ktoś nie brał, to nie weźmie. <laughs> Chodzi w trenbolonie o to, że jeżeli na, jesteśmy na niskiej podaży kalorii, czyli odchudzamy się, robimy cardio, spalamy ten tłuszcz, to trenbolon zapewnia, że te mięśnie jeszcze się rozrastają. Ja na przykład na redukcji no redukuję, ta waga jakoś mi spada, ale objętość mięśniowa się zatrzymuje. Ja mam w bicepsie tyle samo, co na masie, co na zawodach, także jakoś tam drastycznej redukcji nie ma. Niby lecę koło osiemdziesięciu kilo, ale wyglądam dziesięć razy lepiej niż na masie. No to jest fakt. Naprawdę można wtedy ciężko trenować.
Yy, oprócz tego dorzuca się jeszcze hormon wzrostu. No to nie jest, to jest chyba sprawa oczywista, bo czy na masie, czy na redukcji ten hormon idzie cały czas. No tak wygląda to w świecie kulturystyki. No, pff, taka kuracyjka wynosi, no tak myślę, około tysiąca do dwóch tysięcy. Zależy to wszystko kto jakie dawki, no i zależy kto hormonu y, przybija. No to dwa, no nieraz to podchodzi pod trzy tysiące miesięcznie na same środki. Plus dieta i to jest naprawdę drogi sport. Jeżeli ktoś myśli poważnie o jakichś startach i tak dalej, to no, trzeba się władować. Niestety sponsorzy nie przychodzą. Nawet jeśli ktoś zajmuje pierwsze czy tam drugie miejsce, pokazuje się na tej scenie, to nie zawsze dostanie sponsora. Ale mniejsza o to. Yy, jeśli chodzi o hormon yy, w czasie redukcji, są różne warianty. Ktoś ma mało siana, przybija dwie jednostki. Yy, zazwyczaj to idzie trzy dni bije, jeden dzień wolny, trzy dni bije, jeden dzień wolny. Lub też są takie systemy, że dwa dni bije, jeden dzień wolny. Yy, lub bije przez cały okres redukcji, a później po zawodach w ogóle nie bije. Też są takie przypadki. Też się to sprawdza i to są no, różne przypadki. Yy, jeśli chodzi o Winstrol, Winstrol ma na zasadzie na takim jakby definicji, utwardzeniu te, tego mięśnia, wyszlifowaniu, mają wychodzić wszystkie prążki. Yy, Testosteron propionat również musi być, bo jeżeli będziemy walić same wino z tym trenem, to pała to w ogóle nie stanie. Jeszcze jest estrogen może podbić w górę. Są takie na obniżenie tego poziomu również stosuje się Proviron. Tu tam w środku jest Masteron. On fajnie zbija ten, ten estros, fajnie zbija. Do tego jeszcze można brać, jeśli komuś tam wychodzi jakieś gino na sutkach, tamoxifen i tak dalej. Ja na przykład biorę małe ilości tych tabletek. Mam taki organizm, że wszystko się przyjmuje, wszystko jest ok, nic mi tam jakoś nie wychodzi. Ale też stosuję, ponieważ wyrzuca to wodę z organizmu. O, jest jeszcze siódmy środek, też zapomniałem o nim. Klenbuterol. To jest, kurczę, spalacz tłuszczu. I tu też yy, powiem dawkowanie. Jak zazwyczaj kulturyści z takim stanem yy, jak ja, czy tam inni ze sceny chłopaki, a też znam wielu, rozmawiałem na te tematy. Yy, to stosowanie zazwyczaj jest z początku piramidalne. W sensie na początek bierzemy pół tabletki, to jest pierwszy dzień. Drugi dzień yy, bierzemy całą, potem bierzemy półtora, yy, na czwarty dzień bierzemy dwie i tak dochodzimy do trzech, nawet yy, czterech tabletek przy mojej wadze. Załóżmy, że jeżeli ważę sto kilo, dochodzi się do czterech tabletek. Leci się takie dwa tygodnie, okres czasu dwutygodniowy, potem tydzień przerwy, potem znowu dwa tygodnie.
To jest jedna szkoła. Druga szkoła to <laughs> jest branie tego klenbuterolu cały czas. Dochodzi się do takich trzech, czterech tabletek i leci się cały czas do końca zawodów. Nawet słyszałem yy, historyjki, że ktoś bierze nadco cztery tabletki. To już w ogóle, nie wiem, wątroba rozjebana. Yy, też są ważne takie tabletki, jakiś hepatil czy coś na regenerację tej wątroby. To jest też dużo daje. Nie są to jakieś wielkie koszty, ale najlepiej zadbać o tą wątrobę, żeby wszystko się trzymało kupy. No, to poruszyłem tą kwestię. To chyba nie będzie jakiś długi filmik. Nowicjuszom w ogóle tego nie polecam, bo żeby zrobić jakąkolwiek redukcję czy coś, to trena odradzam. Odradzam, ponieważ jest to środek pięć razy mocniejszy niż testosteron. Także to jest w późniejszych kuracjach. Na początku idą takie łagodne, facet fajnie rośnie, robi się tam jakaś forma, ale żeby ten mięsień był pękaty i duży, to, to są potrzebne lata. No ja już ćwiczę czternaście lat, także to każdy chce być duży od razu. Pierwsze kuracje, pierwsza, druga kuracja, fajnie gość ro-, rośnie, a potem przychodzi czwarta, piąta kuracja i chuja widać, kurwa, gość wygląda tak samo. I wtedy sobie myśli, kurwa, kupiłem wyjeby. Ale nie, bo wcześniej to brałem i rosłem, teraz albo nie. I dochodzi do tego czasu miska. Trzeba pilnować jedzenia. Ja na przykład nie przypilnuję jedzenia, pojadę na imprezę, yy, jedna, druga, nie piję, nie palę, yy, nie ćpam, ale pojadę na imprezę, zaburzy się ten system yy, jedzenia yy, i spania. Ja potrafię przez taki weekend dwa kilo schudnąć. No niby niedużo, ale i znowu cały tydzień wstaję rano, szanka, yy, robię te posiłki i pilnuję wszystko ładnie, pięknie, nadrabia się to w ciągu tygodnia, ale weekend znowu w pizdę. <laughs> Więc jeżeli yy, ktoś chce, a są tacy, że się poświęca temu sportu na sto procent, to jest ważne, żeby weekendy siedzieć w domu, pilnować tej michy. Dla kulturysty nie ma czegoś takiego jak weekendy. To są dni tygodnia. Dni tygodnia podzielone są na jakieś cykle, makrocykle. Tu jem to, tu ćwiczę tak. Nie imprezuję i wtedy rosnę. Tak samo nie ma śniadanie, obiad, kolacja. Jest posiłek numer jeden, posiłek numer dwa, wszystko wyliczone, ważone i tak dalej. No to trzeba mieć coś, kurwa, z głową, bo <laughs> jeśli są tacy w wieku, nie wiem, dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech lat i oni napierdzielają zawody i wszystko i tak siedzą w chacie, to pełen szacun. Ja do takich gości nic nie mam, tylko podziwiam. Ja taki nie jestem, jestem pod tym względem zawzięty, ale z kolei też lubię sobie pokorzystać z życia. Tu gdzieś wyjść, tam gdzie wyjść. Nie popadajmy w skrajność, bo to bez sensu.
No, to chyba wszystko. Poruszyłem taki temat na trzecim odcinku. Yy, chcę powiedzieć, jak to się u mnie zaczęło w ogóle, przygoda yy, z tym sportem. W ogóle wcześniej ćwiczyłem, ale też tak myślę to opowiedzieć, żebyście mnie poznali. Trochę tych subskrypcji też się zbieram. Widzę też, że dajecie yy, komentarze. Ciężko mi na nie odpisywać, bo ktoś się pyta, a to, a tam brać to dwanaście tygodni, czy brać to osiem, a czy to jest dobre. No kurwa, nie widzę takiego gościa. Ja bym, żeby to stwierdzić, bym musiał zobaczyć tą osobę, yy, bym musiał się rozebrać, nie wiem, przy, do gaci, zrobić kilka pus yy, tych najważniejszych, wtedy ocenię, jaki on ma mniej więcej poziom tłuszczu, jaki ma poziom umięśnienia, jeszcze staż jest ważny, czy on coś brał wcześniej, czy później, to jest mega ważne, żeby dobierać kuracje sterydowe. Wszystko zależy od czasu, w jakim jesteśmy, co chcemy zrobić. To się musi składać na plan. Niektórzy robią formę na wakacje, inni robią formę pod zawody. Ja na przykład robię formę pod zawody. Na wakacje to wchodzę na masę. Wszyscy cisną rzeźbę, ja wchodzę na masie, ale na masie wyglądam lepiej praktycznie wie, niż większość kolesi na rzeźbie. Ale to mniejsza o to. Jeśli chodzi o odblok po takim cyklu, to też jest ważne, to jest <laughs> chyba najważniejsze. Jeśli po takim cyklu na redukcję dwunastotygodniowym, zalecam mniej więcej od pięciu do sześciu paczek H C G. H C G zazwyczaj jest ten Owigil w dostępności pięć tysięcy jednostek w jednym zastrzyku, tam to się rozrabia. Jak ktoś już się kuje, to wie, o co chodzi. Bijemy tysiąc jednostek co dzień. Czyli po takiej kuracji dwanaście tygodni nie ma czegoś takiego, że pach, odstawiamy koks, walimy H C G. Robi się zejście. Przykładowo jak waliliśmy cztery y, zastrzyki y, teścia w tygodniu, albo za, zaczęliśmy walić siedem. Dobra, załóżmy, że gość wali codziennie testosteron, y, wali siedem, wali tam sobie trena i wino. Później sobie schodzi tak, z siedmiu schodzi na pięć w tygodniu, później schodzi na trzy w tygodniu i tam gdzieś ten. Żeby takie zejście miało okres od dwóch do trzech tygodni. Po prostu schodzimy z dawek, nie ma takiego szoku dla organizmu i w tym właśnie czasie przybijamy H C G, właśnie od pięciu do sześciu paczek, tysiąc jednostek codziennie. No to też wyjdzie około, około trzech tygodni, tam dwudziestu dni bodajże. Nie, pięć paczek to będzie dwadzieścia pięć dni. No, ale około tam trzech tygodni wyjdzie. Po zakończeniu y, cyklu dalej walimy te H C G i dopiero po ostatnich strzałach dwa tygodnie trzeba odczekać i wali się Clomid.
Już mówię, jak wali się klomid, bo też dużo ludzi nie wie. A też jest sporo takich gości, co na przykład robi formę na wakacje, nie wiedzą co z czym, nikt im tego za bardzo nie chce powiedzieć, no to ja mówię. Potem po takich y, dwóch tygodniach y, dochodzi klomid. Y, tu ja preferuję takie coś jak faza nasycenia, sześć tabletek w ciągu y, pierwszego dnia, w odstępach co trzy godziny. To co trzy godziny przez cały dzień łykamy jedną tableteczkę, a później bierzemy po jednej. Po takich, po takiej redukcji, po tych środkach H C G jest najważniejsze. Klomid tu już jest też konieczny, ale też niekonieczny. W sensie, już mówię, o co mi chodzi. Jeśli taki gość chce dalej ciągnąć kurację, no to schodzi z dawek, przybija H C G, no i wchodzi dalej na inne sterydy. No to już może być, to są różne przykłady. Susta z deką, teściu z deką, może być teściu z boldenonem, teściu z primabolanem, susta z primabolanem, Turinox może do tego dojść. No to już się jakiś anapolon, insulina, to już się wtedy się robi masówę. Też poruszę ten temat, jak robić masę na środkach, jakie środki się do tego używa. Ale taka zmian-, zmiana środków jest konieczna. Nie można tak lecieć cały czas na jednych i tych samych, bo po sześciu, ośmiu tygodniach te sterydy klepią, a w późniejszym czasie to jest takie ubijanie, definicja, podtrzymywanie formy. Także no, no trzeba to zrobić, bo ponieważ się odstawi, to się zaraz poleci w dół, dlatego ta, takie dawki zmniejszające ilość są jak najbardziej wskazane i tego się tak nie odczuje, nie ma takiej deprechy i tak dalej, bo jeżeli y, są też takie przypadki, i też tak kiedyś robiłem, że po takich zawodach, po takich cyklach od razu odstawiałem y, towar, waliłem H C G, klomid, to jeszcze wszystko było fajnie w normie, a po miesiącu, jak się skończył ten odblok, to była tragedia. Yy, testosteron cały zszedł, nie chciało się chodzić na siłownię, w ogóle brak, brak mocy do pracy tak szedłem, jakoś michę też mi się nie chciało gotować. Ten stan utrzymuje się do trzech miesięcy. Po trzech miesiącach dopiero gospodarka hormonalna wraca, dopiero organizm zaczyna funkcjonować. Dopiero te jądra się konkretnie i przysadka mózgowa konkretnie się odblokowały i dopiero za-, zaczyna wszystko pracować, ten cały układ hormonalny. Dlatego jak już się ktoś yy, blokuje, no to już moim zdaniem, jeśli ma oczywiście środki na to i chce z-, dobrze wyglądać, tak? Chce zaistnieć, chce być duży, czy jakoś tam wyglądać, no to moim zdaniem ciągnąć dalej. <laughs> To nawet yy, Jeśli później ten, yy, o takie zejście, jeśli chodzi, to ciągnąć cały czas, jak są środki, to wszystko zależne jest od kasy. Są pieniądze, jest i wygląd, jest i forma, nie? No, to wszystko. Jeśli ktoś obejrzał do końca, zapraszam yy, na mój fan, fanpage Rafał Miszkiewicz. Tam dużo fotek, jakieś urywki z treningów, coś tam można podpatrzyć, czasami kilka rzeczy pokazuję, tam głównie o moim życiu. Nie wiem, oglądajcie dalej materiały, coś tam na pewno będę powiedział. Tak jak mówię, trzeci filmik będzie o moim takim życiu, tam się tak bardziej przedstawię, zagłębicie się w moją osobę. No, zobaczymy, czy to się sprawdzi, bo tych youtuberów jest pełno. A nie ukrywam, że to też pomoże w jakiś tam sposób promocji mojej osoby, ponieważ ćwiczę tyle lat, chciałbym się podzielić z wami tą wiedzą. To jest oczywiście darmowa wiedza, za to nic nie płacicie i warto takie coś oglądać, bo jeździłem do trenerów i to <laughs> jednych z najlepszych w Polsce. No nie będę tu rzucał nazwiskami, ale jeździłem do jednego, drugiego i mają schematy. Przyjdę ja, przyjdzie jakiś tam kolega podobny kurwa do mnie, to ma ten sam schemat robienia formy. No to wszystko idzie pod jeden gwizdek, no to myślę, że tak jeszcze pojeżdżę z rok, już później zacznę się sam y, ten y, przygotowywać do zawodów. Także jeszcze raz, y, śledźcie mój kan- kanał, y, do widzenia, pozdrawiam. No i forma z wami, o, bicki przodem. <laughs> Trzymajcie się, pozdro.